Serdecznie, jesteśmy w Parku Powstańców Wielkopolskich. Jest 11 stycznia, a 82 lata temu, 9 lub 11 stycznia, bo to niestety jeszcze nie jest potwierdzone, która to była data dokładna, 1939 roku ten park dostał nazwę na nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Śremie Romana Dmowskiego. Wnioskodawcą tego był prawdopodobnie Sylwester Szczepski, który jest to możliwe, że był wtedy radnym, bo też liczba radnych w wyborach samorządowych w grudniu 1938 roku się powiększyła z 12 mandatów do 16, jak podaje Polska Narodowa ze stycznia 1939 roku, gdzie podaje wyniki wyborów z grudnia 1938. I mamy tutaj właśnie zdjęcie, jak wejście do parku wyglądało. Jest to fakt mało znany powszechnie, ale my jako Śremski Instytut Historii chcemy właśnie takie mało znane fakty upowszechniać. I właśnie to nie był przypadek, że park dostał nazwę Park Romana Dmowskiego, ponieważ endecja była liderem w Wielkopolsce, jeśli chodzi o stronnictwa polityczne. Właśnie w tych wyborach samorządowych otrzymała 54,5% głosów. Przy wielkopolskiej frekwencji na poziomie 80% to był naprawdę silny mandat. A też sama postać Romana Dmowskiego była bardzo poważana w regionie i dlatego też dostał taką nazwę ten park. Zapraszamy do kolejnych filmików, które mam nadzieję się będą coraz częściej pojawiać na naszym Facebooku. Mam nadzieję, że założymy kanał na YouTubie. Jeszcze raz pokazuję. A jeszcze chciałbym zaznaczyć, że w tych wyborach w 1938 roku Śremska Lista Endecka dostała 8 mandatów na 16 możliwych, z czego zabrakło im 3 głosy, żeby dostać 9 mandatów i mieć większość. Co też pokazuje o sile tego obozu w Śremie. Dziękuję bardzo.